Cześć, dzień dobry, uszanowanko. Tym razem podsumowanie finansowe lipca dwa tysiące dwudziestego piątego dla osób, które są tu pierwszy raz. Jest to taka forma mojego pamiętniczka przedsiębiorcy, pamiętnik freelancera, ale też w trakcie tego, o czym będę tutaj opowiadał, opowiadam też trochę o moim biznesie, o zaplecze mojego biznesu. Więc co do zasady chodzi o to, że każdego miesiąca staram się w tym roku, dwa tysiące dwudziestym piątym roku, pokazać miesiąc po miesiącu, ile dokładnie jako freelancer zarabia moja działalność, moja firma. No i staram się tam między innymi przemycić trochę takich detali o tym, jak mój biznes prowadzę, na czym dokładnie zarabiam, jak ten mój biznes też ewoluuje. Jest to też taki dowód słuszności tego, że faktycznie freelance może być po pierwsze stabilny, może dawać realnie dobre zarobki każdego miesiąca, że pomimo różnego rodzaju spadków finansowych, no bo jeżeli zobaczylibyście sprawozdanie z poprzedniego miesiąca, to wynagrodzenie, które znalazło się, czy przychód, który znalazł się w mojej spółce, spadł o dwadzieścia pięć procent, co nadal było bardzo dobrą stawką. No i między innymi jakby to nadal uważam, że to są bardzo dobre, bardzo dobry sposób na zarabianie pieniędzy przez internet. Jeśli jeszcze się nie znamy, to ja nazywam się Michał Barczak, na co dzień mieszkam sobie głęboko w Borach Tucholskich. Od dwa tysiące dziewiątego roku nieprzerwanie prowadzę mojego bloga geekwork kropka p l, gdzie uczę ludzi, jak znaleźć legalną pracę zdalną i pracować przez internet. Jedną z rzeczy, nim przejdziemy do samych wyników finansowych mojej firmy, zaraz powiem Ci dokładnie, jak dzieliły się moje przychody z poszczególnych usług, ile zarobiłem dokładnie z klientów, ile zarobiłem z moich pobocznych działalności, różnego rodzaju źródła finansowania, które mam, które powoduje, że mój biznes jest dużo bardziej stabilny i trochę mniej obawiam się różnego rodzaju kryzysów. O tym już za chwilę. To najpierw słowo wprowadzenia. Kończąc poprzednie sprawozdanie, opowiadałem o tym, że spodziewam się, że kolejny miesiąc będzie albo wielkim sukcesem finansowym, albo wielką porażką. Generalnie większość moich przychodów z mojej własnej działalności polega na tym, że ja sam osobiście wykonuję bardzo konkretne usługi. Zresztą w tym miesiącu, w lipcu, wymyśliłem spektakularną nową usługę, o której też Ci zaraz kilka zdań opowiem, bo jestem tym niesamowicie podekscytowany i strasznie mnie jara to, co tam wymyśliłem. Ale nadal dosyć istotnym źródłem przychodów dla mojej działalności jest mój blog, moje kursy, moje szkolenia. No i większość tych działań dotychczas wykonywałem, no generalnie rzecz ujmując, za darmo. Znaczy mogę powiedzieć wprost, że dziewięćdziesiąt osiem procent moich działań, które wykonuję w internecie, jest za darmo, podobnie jak mój kurs tutaj na YouTubie, czy różnego rodzaju treści, które przygotowuję dla osób, które chcą zacząć pracę zdalną. No i między innymi próbowaliśmy w zeszłym miesiącu rozpocząć taką działalność, która nazywa się Wyzwanie Plan B. Jest to ewolucja pewnego mojego kursu. Ten kurs był wtedy dostępny zupełnie bezpłatnie, bez żadnych kosztów, każdy mógł się po prostu zapisać. Natomiast oczywiście, mówiłem o tym wprost już na samym początku tego kursu, ze względu na to, że platforma kosztuje, za to, że też tam jest społeczność, to jest to społeczność płatna, subskrypcyjna, zamknięta i po dziesięciu dniach pozostania w tym kursie składałem wszystkim propozycję takiego, no, przedłużenia sobie tego dostępu w jakiejś niewielkiej kwocie miesięcznej. Ten kurs, tak jak jeszcze podkreślę, jest cały czas dostępny za darmo. On się teraz zmienił i zewoluował, o czym za chwilę. No więc to, z czym w zeszłym miesiącu sobie no, próbowałem poradzić, to między innymi z tym, że podjęliśmy taką decyzję, żeby wyjść trochę szerzej, w związku z czym zaczęliśmy tą usługę reklamować, czy ten kurs reklamować, żeby zaprosić ludzi do, do tego, do tego wyzwania. Oczywiście ja gdzieś tam celowo miałem też policzone procenty i zakładałem, że trochę zacznie mi to przynosić więcej przychodu, pokryje koszty funkcjonowania platformy, koszty reklamy. Dzięki temu będę miał większy budżet na to, żeby więcej czasu poświęcić właśnie na robienie nowych materiałów, nowych kursów, nowych podręczników, które chcę dawać mojej społeczności. No więc czy plan, wyzwanie plan B?
kurs ten bezpłatny okazał się sukcesem? No nie do końca. Od strony praktycznej moja propozycja była taka, że kurs jest zupełnie bezpłatny, jest dziesięciodniowy. Po przerobieniu tego materiału, gdzie jest mnóstwo mięsa, gdzie są agenci A I, gdzie są zadania do wykonania, gdzie jest mnóstwo ciekawych treści, następnie składam propozycję zostania w mojej społeczności za siedemdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie z dodatkowymi kursami. No i konsekwencje były takie, że w momencie, kiedy zaczęliśmy emitować tam reklamy, to na ten kurs zapisało się tysiąc sto siedemdziesiąt jeden osób, czyli sto procent osób się w tym momencie zapisało, no ale niestety okazało się to gigantyczną porażką. Czegoś, czego nie rozumiem, ale jest to ciekawe dla mnie z perspektywy biznesu, z perspektywy osoby, która również w jakiś sposób zarabia na produktach cyfrowych i często dzieli się wiedzą na ten temat, no bo może się wydawać, że osoby, które chciałyby zarabiać na swoich e-bookach, skuszone jakimiś takimi kursami dotyczącymi tego, że jutro zarabia miliony, albo pokazywania kilku pojedynczych osób, które osiągnęły wielki sukces, no zapominają o tym, że tak naprawdę jest to naprawdę trudny biznes. Ja osobiście nie miałbym odwagi dzisiaj całkowicie mojego, mojej rodziny, moich finansów, mojego życia uzależnić tylko i wyłącznie od zarabiania na produktach cyfrowych. To prawda, że miałem miesiące, w których mój blog generował siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt tysięcy złotych przychodu, ale to raczej były strzały. No i właśnie dlatego chcę pokazywać zaplecze tego biznesu. Chcę pokazywać ludziom, że to nie jest taki prosty chleb, że zarabianie na produktach cyfrowych jest super fajne, potrafi robić fajne pieniądze, potrafi naprawdę dawać wolność finansową w pewnym momencie, ale równocześnie tam jest mnóstwo porażek. Ci ludzie, którzy osiągnęli sukces wcześniej, osiągnęli setki różnego rodzaju porażek. Ja nadal chcę głównie zarabiać na moich usługach, ale oczywiście po to tworzę również społeczność, żeby końcowo na tym zarabiać. No więc co było dla mnie bardzo zaskakujące, czego nie potrafię dzisiaj zrozumieć tak do końca, próbujemy to ustalić, więc przez formularz zapisowy, czyli ten tutaj na stronie internetowej, ten formularz, który znajduje się tutaj, zapisało się tysiąc sto siedemdziesiąt jeden osób. Zaraz pokażę, ile to kosztowało, bo ten ruch był też płatny. Natomiast dwadzieścia pięć procent mniej osób tak naprawdę dołączyło w ogóle do tego kursu. No bo po kliknięciu formularza wyświetlał się komunikat: zapraszam Cię do założenia konta w moim serwisie. I co ciekawe, w tych ośmiuset siedemdziesięciu siedmiu osobach pojawiło się też dużo botów, czy dużo różnego rodzaju, no takich spamerskich kont, ale pomimo tego dwadzieścia pięć procent osób w ogóle nie wykonało kolejnego kroku, czyli zobaczyli moją reklamę z propozycją bezpłatnego kursu, z propozycją przejścia przez proces wyzwania, który pozwoli im znaleźć pracę zdalną. dwadzieścia pięć procent już na tym etapie nie wykonało drugiego kroku, czyli nie kliknęło załóż konto, które było w tamtym momencie zupełnie bezpłatne. Teraz ono się już zmieniło głównie dlatego, że chcemy oceniać też fake konta, ale o tym powiem pod koniec tego materiału, ale z tych tysiąc sto siedemdziesiąt jeden osób zapisanych zaledwie siedemnaście osób przedłużyło dostęp.
Ile?
To jest bardzo mało i nie do końca rozumiem, dlaczego ta, tak jest. Próbujemy to badać, sprawdzać. Może kurs był niewystarczająco dobry, a może wręcz odwrotnie. I tutaj mam z pogranicza pewności takie przemyślenia, że kurs, który tam się pojawił, był zbyt przesycony wiedzą. W sensie, gdybym prawdopodobnie tam obiecał złote góry, plażę, wygodę i zarabianie milionów, to być może wiele osób chciałoby też w tym brać udział, a ja tam mówię bardzo merytorycznie, że praca zdalna nie jest łatwa, że trzeba wykonać konkretną pracę, że zarabianie na freelancie jest super. Ja osobiście w ten sposób zarabiam, ale wymaga to pewnego procesu. Więc wydaliśmy trzy tysiące trzydzieści siedem złotych, trzy tysiące siedemset trzydzieści siedem złotych na reklamy. To oznacza, że jedna osoba, która się zapisała z reklam, kosztowała trzy złote dziewiętnaście groszy, czyli jak na branżę marketingową spektakularny wynik. Rzadko kiedy widuję takie ceny za jedną osobę jako lead, jako osobę zainteresowaną tematem. Natomiast te osoby, które się zapisały, czyli M Q L, czyli kwalifikowany lead w moim przypadku, tak możemy to sobie nazywać, kosztował cztery dwadzieścia dziewięć. Natomiast ponieważ tylko siedemnaście osób kupiło, to oznacza, że koszt sprzedaży pojedynczego kursu, w moim przypadku miesięcznej subskrypcji, wynosił dwieście dziewiętnaście złotych. To znaczy, że C L V, czyli Customer Life Value, czyli czas, który ta osoba zostanie w mojej społeczności, żebym w ogóle wyszedł na zero, to dwa przecinek siedem miesiąca. Dzisiaj większość osób w mojej społeczności jest dziewięć miesięcy, dziesięć miesięcy, więc to powinno się zwrócić w czasie. No ale gdybym teraz tutaj wydał o jedno zero więcej, no to pytanie, czy byłbym w stanie to utrzymać, czy przypadkiem nie utraciłbym takiej zdolności finansowej do przetrzymania. Więc zaledwie półtora procent osób, które tutaj no, zostawiły swoje dostępy, postanowiły zostać dłużej, to mało. Przychód miesięczny z tej usługi, który został wygenerowany, to jest tysiąc trzysta czterdzieści siedem złotych nowego przychodu dla mojego bloga. Ale od strony biznesowej, teraz przechodząc trochę, trochę dalej, na tym, na czym głównie zarabiam, czyli na mojej działalności freelancerskiej, działo się naprawdę bardzo dużo i to jest kilka takich, no, dla mnie ekscytujących rzeczy. Więc jak być może wiecie, staram się w moim biznesie dzisiaj podchodzić A I first, czyli pierwsze co robię, jeżeli mam jakikolwiek pomysł, to odpalam ChatGPT, Claude'a, Gemini'a i zaczynam z nimi dokładnie równo z tymi trzema przegadywać ten sam temat, żeby zrobić pewną esencję. Często proszę ich tam o deep search, czy dodatkową informację, o szukanie tych informacji i to jest jak taka dyskusja z niezwykle mądrym kolegą, który może mi podpowiadać. Jednym z niesamowitych tipów, który stosuję w przypadku tego typu działalności, jest powiedzenie czatowi G P T, Geminiowi czy Claude'owi: zadaj mi dwadzieścia pytań, aby, abyś dobrze zrozumiał, o co mi chodzi. No i w ten sposób spędziłem ponad siedemdziesiąt dziewięć godzin, e, siedemdziesiąt osiem ponad, ponad godzin, prawie siedemdziesiąt godzin, które spędziłem właśnie na dyskusjach z A I na temat mojego nowego pomysłu na usługę. E, przypomnę, dotychczas zajmuję się głównie kwestią doradztwa i mm, takiej pracy z przedsiębiorcami na temat marketingu oraz sprzedaży. I to był taki główny mój konik, który bardzo fajnie mi funkcjonował, ale od kilku miesięcy moi klienci zaczęli mnie podpytywać o robienie agentów A I, no i chciałem to w jakiś sposób taki ciekawy przygotować, jak tutaj to połączyć. No i finalnie dostałem z tych dyskusji trzynaście różnych wariantów możliwości. Później przez dwa tygodnie, już tak nie licząc bezpośrednio czasu, prototypowałem, sprawdzałem, weryfikowałem, co dokładnie można zrobić. Jeśli temat Cię interesuje, jak dokładnie to powstało, to na moim kanale YouTube kilka dni temu pojawił się materiał, w którym pokazuję, jak w ramach vibe codingu krok po kroku tworzę stronę internetową landing page'a mojej nowej usługi z podpięciem wszystkich płatności, skonfigurowaniem całości krok po kroku. No i jakie są tego konsekwencje? No więc stworzyłem usługę, która nazywa się C A O, czyli Chief A I Agents Officer, i wiem, że tutaj to wymawianie tego C A O nie do końca jest prawidłowe, to znaczy teoretycznie gdybyśmy mówili o tym jak o C-level, czyli C E O, albo C T O, albo C M O, to powinniśmy robić C E O jakoś tak.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Ja sobie na razie wymawiam to C A O, głównie dlatego, że taki zawód dzisiaj nie istnieje. Jestem osobą, która go stworzyła. Chief A I Agents Officer. To w dużym uproszczeniu pokażę Wam stronę internetową, która tutaj powstała. Jest to strona internetowa, która jakby promuje teraz aktualnie tą moją usługę. No i zasada gry jest bardzo prosta. W momencie, kiedy zatrudniasz mnie jako człowieka, który zarządza agentami A I, to w momencie rozpoczęcia współpracy nie dostajesz tylko i wyłącznie mnie jako konsultanta, który może Ci pomóc w ogóle zastanowić się, gdzie potrzebujesz tych agentów A I, jacy ci agenci mogą być, Nie tylko pomogę Ci wdrożyć sztuczną inteligencję do działu sprzedaży i marketingu, ale też krok po kroku możesz od razu zacząć korzystać z moich agentów, które już mam przygotowanych, ponieważ kilku takich już sobie napisałem na swoje potrzeby, więc natychmiast zaraz po rozpoczęciu współpracy mogę go dostosować do Twoich potrzeb, jako przedsiębiorcy oczywiście, to jest moja usługa i możesz z takim agentem zacząć sobie współpracować. Tak naprawdę to była dopiero no, taka propozycja, jak to dokładnie zrobić. W ramach prototypowania wyszło mi, że tam też musi pojawić się całkiem spory wątek konsultacji i wdrożenia. W związku z czym tak sobie tą usługę przygotowałem. No i niesamowicie mnie ekscytuje. Szczerze powiedziawszy, jak o tym opowiadam, to po prostu jestem turbo podjarany. No i w tym momencie, kiedy ta usługa była gotowa, to zrobiłem taki szybki pitch. Pitch albo pitch deck to jest taki, takie pojęcie ze świata startupowego. Chodzi o to, że w momencie, kiedy startupowiec miał jakiś super fajny pomysł, jakąś taką innowację, no to pierwsze co robił, to szedł do miejsca, gdzie może spotkać inwestora, no i miał tak zwany pitch elevator, czyli przez czas, jak jechał z inwestorem w windzie na jakieś tam dwudzieste piętro, gdzie ten inwestor miał swoje biuro, no to musiał mu szybko powiedzieć o tym swoim pomyśle.
Hello.
No więc ja zacząłem o tym sobie to obracać, zacząłem kombinować, kilku moim klientom o tym powiedziałem, z którym współpracuję w ramach działalności marketingowej. Gdzieś tam przy okazji miałem okazję spotkać się z Pawła Leżocha społecznością, tam też opowiedziałem o trochę o agentach A I. Wysłałem kilka maili do osób, z którymi kiedyś współpracowałem, różnego rodzaju moimi klientami. To skończyło się ośmioma spotkaniami i z tego aktualnie pozyskałem dwóch klientów, każdy płacący cztery i pół tysiąca miesięcznie, ale to dopiero będzie widoczne w sierpniu. Jak ta usługa dalej będzie się rozwijała? No to będę w stanie zrobić to dopiero w formie podsumowania miesiąca sierpnia, więc to już w przyszłym miesiącu. A teraz już przechodząc do konkretów, do konkretnych pieniędzy, co tam się dokładnie poukładało finansowo. No więc e, przypomnę, że w ramach mojego sprawozdania finansowego wszystkie kwoty, które podaję, są kwotami brutto. Wynika to z tego, że mam różnego rodzaju stawki V A T, V A T na różnego rodzaju usługi i są tam też kwestie różnego rodzaju płacenia podatków, bo inaczej płacę podatek C I T, inaczej podatek, podatek P I T dochodowy. Tam jeszcze jest kilka elementów, które musiałem bardzo długo za każdym razem wyjaśniać, więc żeby to wszystko uprościć, wszystkie kwoty, które podaję w kolejnym kroku, są kwoty bruttami. Mam też tam różnego rodzaju usługi jako freelancer. Dzisiaj świadczę głównie usługi jako dyrektor marketingu i handlu, gdzie wspieram organizację w zorganizowaniu tych zespołów. W moim wynagrodzeniu pojawiają się też kwestie szkoleń. Teraz pojawia się też tam C A O, czyli Chief Agents Officer. No i aktualnie cały czas moja firma nie zatrudnia pracowników. Jest jeden kontraktor, Łukasz, który pomaga mi na roboczo godzinach, wspiera mnie w obrębie mojej społeczności, odpowiada na takie maile techniczne. Tam zdelegowałem na niego trochę takich zadań, ale aktualnie nie posiadam żadnego pracownika na stały etat. Więc lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty tak rozkłada się procentowo w moich przychodach. To znaczy nadal największą pulą mojego wynagrodzenia są moi klienci. Prawie siedemdziesiąt pięć procent zarabiam jako freelancer z moich usług. YouTube pojawił się bardzo ciekawym wątkiem, ponieważ tam pojawiło się kilka złotych przychodów z reklam, pojawiła się też kwestia jakichś tam afiliacji czy przeklików, różnego rodzaju współprac też w ramach YouTube'a. Mój blog, czyli rozumiany jako wszystkie moje społeczności, produkty cyfrowe, odpowiada za prawie trzynaście procent przychodu, a afiliacja, czyli to, że moim klientom polecam różnego rodzaju aplikacje czy systemy, z których sam korzystam, instalując dla nich agentów również korzystam z linków afiliacyjnych, bo to oznacza, że klient nic nie traci, a ja dostaję dodatkową prowizję w ramach tej, tej współpracy. I aktualnie jest to prawie siedem procent mojego, siedem i pół procent moich przychodów w tym miesiącu. Ale żeby było bardzo konkretnie, to tak wyglądają to kwoty. W miesiącu lipcu łącznie moja działalność wygenerowała sześćdziesiąt tysięcy i kilka złotych brutto, z czego czterdzieści pięć tysięcy złotych pochodziło z mojej pracy własnej dla klientów, dwa przecinek osiem tysiąca to były kwestie związane z YouTube'em, prawie cztery i pół tysiąca to afiliacja, a blog wygenerował siedem tysięcy siedemset osiemdziesiąt złotych. Tak wyglądają moje kwoty. Wciąż trudno mi ocenić, czy to dużo, czy to mało. Rozumiem, że dla osoby, która prowadzi jednoosobową działalność gospodarczą, jest freelancerem, grafikiem, copywriterem, to może wydawać się dużo, natomiast tak naprawdę, kiedy freelance jest mądrze skonstruowany, czyli tam są dobrze skonstruowane usługi, dobrze dobrane usługi, dobrze dobrana nisza i realnie rozwiązujemy problem klientów, to pracując dzisiaj mniej więcej sto dwadzieścia do stu trzydziestu pięciu godzin miesięcznie, jeżeli chodzi o działalność kliencką, jestem w stanie wygenerować taką wartość, za którą klienci są gotowi zapłacić czterdzieści pięć tysięcy złotych brutto. Jakie mam plany na kolejny miesiąc? No to przede wszystkim rozwój C A O, czyli rozwój Chief A I Agents Officer, sprzedaż tego jeszcze maksymalnie dwóm, trzem klientom, żebym mógł dobrze tą ideę przetestować, zwalidować i zweryfikować. Pojawia się taki wątek, żeby wokół YouTube'a, wokół bloga pozyskać jakiegoś dodatkowego sponsora, partnera, osobę, która mogłaby pokryć trochę koszty em, tworzenia mojego kanału na YouTube, który zaczyna kosztować coraz więcej. Pojawia się pomysł montażysty, chciałem też trochę poprawić częstotliwość, ilość, jakość, więc to wszystko wymaga kosztów i więc w związku, znaczy to wszystko generuje koszty, w związku z czym chciałbym znaleźć takiego partnera, który będzie dobrze dopasowany do mojej grupy docelowej. Bardzo zmieniliśmy teraz też podejście do wyzwania Plan B, to znaczy po pierwsze przestaliśmy go na ten moment reklamować, czyli nie wydajemy budżetu reklamowego, ale też w momencie dołączenia do platformy, ze względu na ilość spam kont i różnego rodzaju inne działania, już na start prosimy o podanie danych karty płatniczej i oczywiście w dowolnym momencie można to, ten plan sobie anulować, ale mam nadzieję, że to poprawi ten współczynnik osób, które chcą dołączyć do platformy i faktycznie będą chciały tam ze mną zostać. To pozwala nam trochę też wyczyścić pewne elementy tam dostępów, przekazywania dostępów, usuwania dostępów. Mamy wtedy to jasno, prosto zabezpieczone. Aplikacja Circle, z której korzystam do platformy, świetnie rozwiązuje nam wiele problemów, z którymi zderzyliśmy się w poprzednim miesiącu, robiąc to wydarzenie w sposób płatny. E, oprócz tego chcę rozwijać też mój program mentoringowy, czyli to jest taki program, w którym mogę pracować z freelancerami, którzy chcą zbudować model biznesowy podobny do mojego, czyli biznes oparty na usługach, biznes oparty na żądaniu, czyli wtedy, kiedy jesteśmy potrzebni, pracujemy dla naszych klientów. No i przede wszystkim zmieniliśmy bardzo mocno cennik w lipcu, jeszcze nie poprawiliśmy wszystkich stron lądowania i tak dalej, to wszystko będzie działo się w praktyce w czasie. Koszt mocno wzrósł, cena tego programu mentoringowego, ze względu na to, że tam pojawiło się sporo nowych osób, a mój czas jest ograniczony, wzrosła, ale równocześnie fajnie poprawiła się wersja możliwości finansowania tego kursu. Dla osób zainteresowanych oczywiście wszystkie linki w opisie poniżej. Jeżeli chciałbyś popracować jeden na jeden, chciałbyś, żeby pomógł Ci zbudować taki biznes freelancerski, to serdecznie zapraszam do współpracy. Szczegóły opowiem w trakcie takiej indywidualnej konsultacji. No oprócz tego powiem też misje fabularne. Chcę tam mocno poprawić jakość doświadczenia tego kursu, żeby to było jeszcze ciekawsze, jeszcze bardziej angażujące.
Jest już też nagrany nowy kurs dla, programu, dla osób w programie mentoringowym, taki bardzo merytoryczny, długi kurs, który będzie mógł tych freelancerów prowadzić przez pewien proces, też asynchronicznie, czyli we własnym zakresie, z zadaniami. No i też miesiąc lipiec, sierpień to też takie miesiące, kiedy faktycznie chcę dużo czasu poświęcić na naukę nowych kompetencji, na rozwijanie wiedzy, jak ten freelance tam działa, na dowiadywanie się też, jak działają agenci A I. Pomimo że już dużo wiem, to cały czas jestem głodny wiedzy, bardzo mnie to ekscytuje. Jaki będzie wynik sierpnia? Jeszcze nie wiem. Mam nadzieję, że wyniki finansowe utrzymają się na podobnym poziomie, no bo ten poziom pozwala mi bardzo satysfakcjonująco prowadzić tą działalność zawodową, pozwala mi też pracować tyle, ile dokładnie bym chciał, zarabiać tyle, ile bym chciał. Bardzo mnie to ekscytuje. Cieszę się też, wiele osób, które przychodzą przez moją społeczność, przez mój program, też znajdują pracę zdalną, mogą w ten sposób funkcjonować. Te wszystkie rzeczy bardzo ładnie w mojej działalności zazębiają. Bardzo mnie to cieszy, że mogę w ten sposób pracować. Jestem bardzo wdzięczny za to, co dzisiaj mam. Jeżeli ten temat Cię interesuje bardziej, to oczywiście zapraszam do zostawienia lajka, łapki w górę, subskrypcji lub tych wszystkich rzeczy, które dzieje się tutaj na YouTubie. A tymczasem cześć, na razie, pa, do zobaczenia.